Matura w 5 minut dla kandydatów na kierunek mechanika i budowa maszyn energetycznych na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura próbna 2021, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 21. Proste o równaniach y równe 3ax minus 2 i y równe 2x plus 3a są prostopadłe. Należy obliczyć wartość parametru a i wskazać odpowiedź spośród czterech możliwości. Zadanie sprowadza się do warunku prostopadłości dwóch linii prostych. Ten warunek można znaleźć w tablicach matematycznych. Jeżeli mamy dwie proste o równaniach kierunkowych y równe a1 razy x plus b1 oraz y równe a2 razy x plus b2, to są one prostopadłe, jeżeli a1 razy a2 jest równe minus 1. Żeby zastosować warunek prostopadłości, musimy wziąć pod uwagę wartości współczynników, które stoją przy x w równaniach linii prostych. Z pierwszego równania mamy a1 równe 3a, natomiast z drugiego a2 równe 2. Warunek prostopadłości zapisany dla naszych prostych ma postać 3 razy 2 równe minus 1. Można stąd obliczyć wartość parametru a. Dzielimy obydwie strony równania przez 6 i dostajemy a równe minus 1 szósta. Pasuje to do odpowiedzi b podanej w treści zadania. Matura próbna 2021, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 22. Dany jest trapez ABCD, w którym boki AB i CD są równoległe oraz C ma współrzędne 3 i 5. Wierzchołki A i B tego trapezu leżą na prostej o równaniu y równe 5x plus 3. Należy określić równanie prostej, w której zawiera się bok CD tego trapezu i wybrać odpowiedź spośród czterech możliwości. Zacznijmy od tego, że trapez wspomniany w zadaniu nie jest tutaj w ogóle potrzebny. Zadanie można sformułować zupełnie inaczej. Na przykład tak. Wyznacz równanie prostej, która przechodzi przez punkt C o współrzędnych 3 oraz 5 i jest równoległa do prostej o równaniu y równe 5x plus 3.
Spójrzmy na rysunek. Pokazałem na nim układ współrzędnych z zaznaczonym punktem C. Żeby narysować prostą o równaniu podanym w treści zadania, potrzebujemy współrzędne dwóch punktów leżących na tej prostej. Podstawmy do równania prostej dwie różne wartości x. Na przykład dla x równego 0 dostajemy y równe 3, a dla x równego 1 y wynosi 8. Zaznaczamy punkty o tych współrzędnych na wykresie i prowadzimy przez nie linię prostą, która jest obrazem równania y równe 5x plus 3. Ponieważ w zadaniu wspomniano o trapezie, to możemy go również pokazać na rysunku. Rzecz w tym, że tak naprawdę o tej figurze prawie nic nie wiemy. Nie wiemy, w których punktach leżą jego wierzchołki, z wyjątkiem punktu C. Nie mamy też żadnej informacji o długościach boków trapezu. Jedyna informacja dotyczy wzajemnego położenia boków AB i CD. To znaczy wiemy, że są do siebie równoległe. Czerwonym kolorem narysowałem przykładowy trapez, który spełnia warunki wymienione w treści zadania. Ale zaznaczam, że można go narysować na różne sposoby. W każdym razie w zadaniu chodzi o prostą przechodzącą przez punkt C. Tak zwane równanie kierunkowe prostej można zapisać jako y równe a razy x plus b. Ta prosta ma być równoległa do prostej opisanej w zadaniu. W tablicach matematycznych można znaleźć warunek równoległości prostych, zgodnie z którym współczynniki a występujące w ich równaniach muszą być jednakowe. W takim razie równanie prostej przechodzącej przez punkt C musi mieć formę y równe 5 razy x plus b. Na tym etapie moglibyśmy skończyć rozwiązanie zadania. Dlaczego? Bo w odpowiedziach podanych w zadaniu tylko jedno równanie ma współczynnik 5 przy x i jest to odpowiedź C. Dokończmy jednak nasze rozwiązanie. Wiemy, że równanie prostej przechodzącej przez punkt C musi być spełnione dla współrzędnych tego punktu. Oznacza to, że jeżeli podstawimy liczbę 3 pod x, to musimy dostać y równe 5. Wykonujemy to podstawienie i dostajemy 5 równe 5 razy 3 plus b. Z tego równania można obliczyć b. Po przekształceniach okazuje się, że b jest równe minus 10, a równanie prostej przechodzącej przez punkt C ma postać y równe 5 razy x minus 10. Pasuje to rzeczywiście do odpowiedzi C podanej w treści zadania.
Matura próbna 2021, matematyka, poziom podstawowy, zadanie numer 23. W trapezie równoramiennym ABCD podstawy AB i CD mają długości równe odpowiednio A i B, przy czym A jest większe od B. Miara kąta ostrego trapezu jest równa 30 stopni. Należy obliczyć wysokość tego trapezu i wybrać jej wartość spośród czterech możliwości. Zaczynamy od rysunku trapezu. Bok AB jako dłuższy narysujemy tradycyjnie na dole. Trapez jest równoramienny, co oznacza, że lewa i prawa krawędź trapezu mają takie same długości. Kąty ostre wspomniane w treści zadania muszą leżeć przy dolnej podstawie trapezu, bo odcinek AB jest dłuższy od odcinka CD. Do rysunku dodajmy jeszcze wysokość trapezu. Narysowałem czerwonym kolorem dwie wysokości wystawione z punktów C i D. Te dwie wysokości odcinają z trapezu dwa jednakowe trójkąty prostokątne. Ponieważ kąt przy podstawie trapezu to 30 stopni, a suma kątów w trójkątach wynosi 180 stopni, to kąt przy wysokości trapezu ma miarę 60 stopni. Kluczowy odcinek w trapezie to część dolnej podstawy. Chodzi o odcinek, który jest równocześnie podstawą trójkąta prostokątnego odciętego z trapezu przez wysokość trapezu. Odcinek o tej samej długości leży także na drugim końcu podstawy przy wierzchołku B. Ponieważ trapez jest równoramienny, to długość tego odcinka można obliczyć, jeżeli odejmiemy długość odcinka B od długości odcinka A i podzielimy wynik przez 2. Dlatego mamy A minus B dzielone przez 2. Od tego momentu pokażę dwa różne sposoby rozwiązania zadania. W pierwszym sposobie wykorzystujemy zależności trygonometryczne dla trójkąta prostokątnego odciętego z trapezu przez wysokość trapezu. Wartość tangensa kąta 30 stopni dla tego trójkąta to zgodnie z definicją długość wysokości h dzielona przez a minus b przez 2. Z otrzymanego równania można obliczyć długość wysokości h. Mnożymy obydwie strony równania przez wyrażenie stojące w mianowniku ułamka po prawej stronie. Dostajemy wtedy h równe a minus b przez 2 razy tangens 30 stopni.
W tablicach matematycznych w rozdziale poświęconym trygonometrii znajdziemy tabelę z niektórymi wartościami funkcji trygonometrycznych. Zgodnie z tą tabelą wartość tangensa wynosi pierwiastek z 3 dzielone przez 3. Po wykonaniu mnożenia mianowników mamy h równe a minus b przez 6 razy pierwiastek z 3. Pasuje to do odpowiedzi b z treści zadania. W drugim sposobie korzystamy z tego, że trójkąty prostokątne przy wysokościach trapezu mają kąty o miarach 30 i 60 stopni. To dosyć specyficzne trójkąty. Weźmy jeden z nich i dodajmy do niego lustrzane odbicie. Mamy teraz trójkąt równoboczny, bo wszystkie jego kąty mają miarę 60 stopni. W tablicach matematycznych można znaleźć zależność między wysokością takiego trójkąta i długością jego boku. Oznaczmy długość boku trójkąta równobocznego małą literą C, a jego wysokość wielką literą H. Zgodnie ze wzorem z tablic H jest równe C razy pierwiastek z 3 dzielone przez 2. Rzecz w tym, że wysokość trójkąta równobocznego oznaczona wielką literą H to równocześnie odcinek z trapezu o długości a minus b przez 2. Z kolei połowa długości boku trójkąta równobocznego, czyli 1/2 c, to nic innego jak wysokość trapezu, to znaczy małe h. Jeżeli podstawimy te zależności do wyrażenia na wysokość trójkąta równobocznego, to dostaniemy równanie a minus b przez 2 równe małe h razy pierwiastek z 3. Liczymy stąd małe h, to znaczy dzielimy obydwie strony równania przez pierwiastek z 3. W efekcie mamy wyrażenie, gdzie w mianowniku występuje pierwiastek. Takie wyrażenie trzeba uniewymiernić, to znaczy usunąć pierwiastek z mianownika. W tym celu mnożymy licznik i mianownik ułamka przez pierwiastek z 3. W mianowniku mnożenie pierwiastków daje 3, co pomnożone jeszcze przez 2 daje 6. Ostatecznie wysokość h okazuje się równa a minus b przez 6 razy pierwiastek z 3. Mamy więc tę samą wartość, co w pierwszym sposobie rozwiązania. Wytłumaczenie drugiego sposobu zajęło trochę więcej czasu, ale w praktyce byłby chyba szybszy niż korzystanie z funkcji trygonometrycznej. Z drugiej strony funkcje trygonometryczne można zastosować do trapezów o dowolnych miarach kątów przy podstawie. Obydwa sposoby są jednak poprawne i w tym zadaniu można je stosować wymiennie.